Zastanów się, jak wypowiadasz się o kobietach, z którymi ci nie wyszło. Na przykład dziewczyna nie chciała z tobą rozmawiać w dzień czy w klubie, nie odpisała ci na wiadomość, nie wiem, po randce jakoś wasze plany się rozminęły, nie udało wam się spotkać. Czy każda z tych kobiet jest w twoich oczach głupia, dziwna, księżniczkowata? Zastanów się, czy jest możliwe, że te wszystkie kobiety, które nie chciały z tobą wchodzić w relacje, są głupie? Albo dziwne? Albo źle wychowane? Czy może to jest tak, że próbujesz demonizować te kobiety, żeby usprawiedliwić, dlaczego ci z nimi nie wyszło? Wtedy, gdy ocenisz, że taka osoba po prostu jest zła, nie zasługuje na twoją uwagę, na to, jaką fajną osobą jesteś, wtedy czujesz się okej. To odrzucenie aż tak ciebie nie boli. Tylko pytanie, czy życie polega na tym, żeby chronić twoje ego? Życie polega na wchodzeniu w dyskomfort. Życie polega też na tym, a szczególnie relacje z kobietami, by odkleić się od rezultatu. By po prostu robić swoje pragmatycznie, chłodno i w momencie, kiedy nie wyjdzie ci z jakąś dziewczyną, wyciągnąć z tego lekcję, nie biczować się, nie demonizować tej osoby, tylko po prostu stwierdzić, okej, nie wyszło, być może mogłem to i to zrobić lepiej. I ruszyć do przodu z tą lekcją, ale nie będziesz w stanie tej lekcji dla siebie wyciągnąć, jeżeli będziesz się oszukiwać, jeżeli każda kobieta będzie głupia, dziwna, to jej wina i wszędzie będziesz szukał winy, tylko nie w samym sobie.